Pani senator Hatka, później pan senator Górecki.
Czy dla rządu byłoby dużym problemem we współpracy z samorządami zebrać informacje, ile ulic, mostów i innych tutaj wymienionych w tytule projektu uchwały, ile takich obiektów byłoby w skali kraju i czy mając takie informacje bylibyście Państwo w stanie wyszacować koszty?
Pan senator Górecki teraz.
Ja krótko, pani minister, chcę powiedzieć, panie marszałku, absolutnie trzeba ten problem rozwiązać i uważam, że powinno być wsparcie ze strony ministerstwa. To wcale nie są duże pieniądze. Niektóre gminy nie mają pieniędzy, ja już o to apelowałem na przykład w Rynie. I chcę powiedzieć, że czy rozważacie jednak, że na podstawie tej debaty w Senacie nie wystąpicie jednak z wnioskiem do ministra finansów o wsparcie gmin, by to uporządkować?
Dziękuję bardzo. <clears throat> Proszę bardzo, pani minister, później pan.
Czy po pierwsze, żeby mieć możliwość wsparcia jednostek samorządu terytorialnego w takim zadaniu, które jest zadaniem własnym samorządów, trzeba mieć odpowiednią podstawę prawną. Więc to nie jest niewystarczający jest nasz wniosek, nie jest wystarczający nasz wniosek do ministra finansów, bo bez podstawy prawnej minister finansów nie może zgodnie z ustawą o finansach publicznych przekazać środków samorządom na tego typu zadania. Jeżeli mówimy o tym, czy jest łatwo stwierdzić, ile tych nazw jest, to niestety moim zdaniem jest to zadanie bardzo trudne ze względu na fakt ciągle nieuporządkowanych różnych zagadnień, jeżeli chodzi o nazewnictwo. Często, na co też zwracaliśmy uwagę w naszym stanowisku, może się zdarzyć na przykład tak, że gdzieś kiedyś ktoś podjął uchwałę o zmianie nazwy, ale nikt nie ma pojęcia już, gdzie ta uchwała o zmianie nazwy jest, a teoretycznie tą uchwałę trzeba byłoby uchylić. To mówię o tym projekcie, który Państwo proponowali. Więc no, teoretycznie możemy się zwrócić do samorządów z prośbą o taką informację, natomiast no, nie mam pewności, co uzyskamy w zamian, tak? No bo oczywiście nie możemy samorządów zmusić do tego. Nie wiem, jaka ewidencja na poziomie samorządów jest i czy to, no bo to też trzeba stwierdzić, które z tych nazw są tymi nazwami, o które nam chodzi. I nie wiem, czy samorządy mają to zidentyfikowane, czy nie mają tego zidentyfikowanego. No oczywiście możemy się z takim pismem zwrócić do strony samorządowej, czy też przez Komisję Wspólną Rządu i Samorządu tam poruszyć ten temat na Komisji Administracji na przykład. I od tego bym chyba zaczęła, od omówienia takiego zagadnienia. Bardzo chętnie bym zaprosiła przedstawicieli państwa też na taką Komisję Administracji Publicznej, Komisji Wspólnej Rządu i Samorządu i myślę, że od tego by najlepiej było zacząć.